Dzień dobry Państwu, witam na briefingu Polskich Linii Kolejowych w Śniadowie w ramach kampanii społecznej Bezpieczny Przejazd. Proszę Państwa, spotykamy się tutaj w okolicach Łomży drugi raz w przeciągu dość krótkiego czasu. W Łomży byliśmy w czerwcu, teraz tutaj pierwszego sierpnia spotykamy się w Śniadowie przy przejeździe kolejowo-drogowym. No i spotykamy się nie bez powodu i ten powód nie jest szczególnie pozytywny, ale koniecznie musimy o nim porozmawiać. Tym powodem jest oczywiście negatywna statystyka wypadków na przejazdach kolejowo-drogowych, które wydarzyły się na terenie województwa podlaskiego w tym roku, w szczególności w lipcu, kiedy doszło do aż siedmiu wypadków. W skali całego roku jest to już dziesięć zdarzeń, czyli więcej niż łącznie przez dwa ostatnie lata. Do tragicznych wypadków doszło również tutaj, w okolicy Łomży. Doszło do nich dosłownie dzień po dniu. I w związku na tą paskudną kumulację wydarzeń niebezpiecznych na torach spotykamy się z mediami i chcemy dotrzeć do mieszkańców Łomży, do mieszkańców województwa z apelem o zachowanie zgodne z przepisami. Proszę Państwa, jesteśmy też dzisiaj na półmetku akcji Bezpieczny Przejazd, Bezpieczny Piątek. Akcja Bezpieczny Piątek to copiątkowe spotkania w różnych miejscach w całej Polsce na przejazdach kolejowo-drogowych, gdzie nasi ambasadorowie bezpieczeństwa pojawiają się z materiałami edukacyjnymi, z materiałami, materiałami promocyjnymi akcji Bezpieczny Przejazd i rozmawiają bezpośrednio z kierowcami. To jest takie nasze bezpośrednie dotarcie prosto do kierowców, którym staramy się przekazać jak najwięcej wiedzy, jak najwięcej informacji i zaapelować o zdrowy rozsądek, o bezpieczeństwo na przejazdach. Poproszę teraz pana komendanta Krzysztofa Bednarskiego o wskazanie kilku najważniejszych zasad przekraczania przejazdów kolejowo-drogowych oraz wskazanie błędów, które kierowcy najczęściej popełniają.
Dzień dobry. Do najczęstszych błędów popełnianych e, przez kierowców podczas e, wjazdu na przejazd kolejowych należą niezastosowanie się do znaku stop, ignorowanie włączonej sygnalizacji świetlnej, e, przyjeżdżanie pod zamykającymi się rogatkami, czy też wymijanie półrogatek. Kierowcy, wjeżdżając na przejazd kolejowy, powinni zachować szczególną ostrożność i pamiętać e, o tym, że wjazd na przejazd kolejowy jest możliwy wyłącznie wtedy, kiedy można go bezpiecznie opuścić.
Jeszcze raz apelujemy do kierowców: zatrzymajcie się, rozejrzyjcie się, upewnijcie się, czy można bezpiecznie przyjechać. Chwila nieuwagi może kosztować życie.
Z racji moich obowiązków służbowych zajmuję się akurat akcją Bezpieczny Przejazd. Monitoruję to, jak gdyby jestem takim moderatorem na terenie zakładu. Chciałbym Państwu dzisiaj powiedzieć o żółtej naklejce, którą stosujemy już przy tej akcji Bezpieczny Przejazd na terenie P L K od dwa tysiące osiemnastego roku. Na każdym przejeździe, który znajduje się pod naszym zarządzaniem, znajduje się taka naklejka. I teraz powiem, gdzie takie naklejki się znajdują. Na przejeździe kategorii A, na przejeździe kategorii B, gdzie są rogatki, jest naklejona ta naklejka zawsze na napędzie rogatkowym. Natomiast na przejeździe kategorii C, to znaczy to jest sygnalizacją świetlną, i D, gdzie jest, przejazdy są niestrzeżone, naklejona jest na tylnej stronie Krzyża Świętego Andrzeja. I teraz y, chciałbym powiedzieć, co oznaczają poszczególne jak gdyby symbole na tej naklejce. U góry jest numer statystyczny przejazdu. Jest to jak gdyby numer linii kolejowej i kilometr danego przejazdu. I później są podane telefony, pod jakie należy dzwonić w razie stwierdzenia albo jakiejś awarii, albo niebezpieczeństwa. Jeżeli jest to niebezpieczeństwo, zawsze dzwonimy pod numer sto dwanaście, podając ten dziewięciocyfrowy numer. I wszyscy operatorzy numeru sto dwanaście mają jak gdyby materiały, na podstawie których określają dokładne miejsce znajdowania się tej osoby. Jeżeli jest to usterka techniczna polegająca na przykład na jakaś uszkodzona płyta przejazdowa, brak oświetlenia, też możemy to zgłaszać i wtedy dzwonimy pod te numery, które są podane w najniższym rzędzie, które jak gdyby mówią i kierują do najbliższych posterunków ruchu, gdzie odpowiedni nasi pracownicy zajmą się tym, zgłoszą odpowiednim osobom, które to usuną. Te naklejki stosujemy od, tak jak powiedziałem, od dwa tysiące osiemnastego roku i od tamtego czasu około pięćdziesiąt tysięcy mamy przypadków, że kierujący pojazdami, nie tylko osoby przechodzące, zgłaszały nam jak gdyby usterki, wypadki na przejazdach dzięki tej naklejce. Także wiele, no śmiem stwierdzić, żyć ludzkich zostało uratowanych tylko dlatego, że po prostu ta naklejka funkcjonuje, mamy ten program, który jak gdyby no, powoduje, że wiemy natychmiast, co się dzieje, jesteśmy w stanie reagować i zapobiegać bezpieczeństwie, niebezpieczeństwu. Było też tak często, że na przykład zostały zatrzymane pociągi, na przykład była jakaś awaria na przejeździe, samochód, pojazd drogowy się uszkodził i też dzięki tym akurat informacjom pociągi zostały zatrzymane i dzięki temu uniknęliśmy niebezpieczeństwa. Dziękuję bardzo.
Trochę się powtórzę, żeby to jeszcze było z takim apelem, powiedzmy.
W tym roku na terenie województwa podlaskiego doszło do dziesięciu wypadków na przejazdach kolejowo-drogowych, do siedmiu wypadków w samym lipcu. Śmierć w tych wypadkach poniosły trzy osoby. Apelujemy za pośrednictwem mediów do kierowców na terenie województwa o zachowanie zgodne z przepisami. Apelujemy jako kolejarze o przestrzeganie przepisów, które nie są trudne, które są jednoznaczne. Każdy przejazd jest zabezpieczony odpowiednio do swojej rangi, czyli posiada co najmniej znak stop, na którym po prostu trzeba się zatrzymać. Nie wolno wjeżdżać pod opadające rogatki, nie wolno ignorować czerwonego światła, które na kolei oznacza dokładnie to samo, na przejeździe kolejowym oznacza dokładnie to samo, co na drodze. To są proste zasady, o których przestrzeganie apelujemy, żeby nie doprowadzić do tragedii. Statystyka jest też bezlitosna dla kierowców i tak też jest w przypadku wypadków, które się przydarzyły na terenie województwa podlaskiego. Według naszych ustaleń za wszystkie te wypadki odpowiadają kierowcy. Bardzo rzadko, raz na sto, zdarza się wypadek, za który odpowiadają kolejarze. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków to jest brawura, to jest brak refleksji, to jest niezatrzymanie się, również jeżdżenie na pamięć. Apelujemy o rozwagę na przejazdach. Tutaj trzeba zauważyć, że pociągi na linii trzydzieści sześć między Łapami a Ostrołęką jeżdżą od ponad roku, więc nie jest to sytuacja, że pociągi wróciły miesiąc temu, tydzień temu, tylko jednak już przez jakiś czas kursują. Oczywiście tutaj zwiększył się nieco ruch kolejowy ze względu na trwającą modernizację, ale chciałbym podkreślić, że żaden wypadek, który się wydarzył, nie miał miejsca, czy też nie doszło do kolizji z maszynami związanymi z budową. Dlatego te przyczyny są stałe i niezmienne i banalnie proste, a jednocześnie straszne, czyli brawura, jeżdżenie na pamięć, niezatrzymywanie się, brak refleksji i nieprzestrzeganie przepisów. Po etapie zwożenia materiałów na inwestycje i w pierwszych rozbiórek przeszliśmy już do kolejnego, można powiedzieć, etapu, który jest bardziej widoczny, to znaczy dosłownie wczoraj zostały zainstalowane, zabudowane na stacji w Łomży trzy nowe rozjazdy, trzy pierwsze nowe rozjazdy, jeszcze jeden rozjazd ma być zabudowywany dzisiaj. To będą takie pierwsze elementy nowej linii kolejowej, które pojawią się na stacji, które będzie widać, które już widać. Jednocześnie w Śniadowie wykonano już specjalne, mówiąc technicznie, koryto, którym pobiegnie łącznica od kierunku Białegostoku w kierunku Śniadowa. To jest około kilometra nowej linii kolejowej, która będzie miała bardzo istotne znaczenie na tym układzie torowym, ponieważ pozwoli na wjazd pociągów do Łomży bezpośrednio z linii z Łap. Dzięki temu nie będą musiały zmieniać czoła w Śniadowie. Krótki odcinek, ale istotny. Tam prowadzimy prace gruntowe, żeby w przyszłości najbliższej układać tam tory. Dalszy przebieg prac to przede wszystkim demontaż Linii kolejowej od strony Łomży sukcesywnie w stronę Śniadowa i układanie nowych torów. Założenia tego projektu przewidują, że pociągi, pierwsze pociągi pasażerskie będą mogły wjechać do Łomży jeszcze w trakcie trwania inwestycji, czyli wiosną przyszłego roku, około rok od podpisania umowy z wykonawcą. Ta inwestycja będzie jeszcze trwała, będziemy prowadzić pracę, ale linia numer czterdzieści dziewięć Śniadowo-Łomża i perony przy niej zostaną przygotowane już na tyle, żeby podróżni mogli z nich korzystać.